Kamer nie ma, uprzedziłem.
Jesteśmy w lachu i wpierdalamy się do bunkra. Ej, chodź mi przytrzymaj to, żebym ja wszedł. A dobra, wejdę.
Temat, co?
Ty, kurwa, woda nawet leci.
No jest, no stary, no.
Tu jest przypał wchodzić nawet trochę.
No, tak na to wychodzi, nie?
A tutaj?
Że tutaj...
A,
Ale czujników żadnych nie ma, nie ma, kamer żadnych nie ma, nie? Spoko.
Kibel, woda.
no. Tam są drzwi jeszcze jakieś.
No to <laughs> zobaczcie, zapraszam do klasy. <laughs>
Zobacz, łóżka.
Ja pierdolę, ty.
Jaki temat, co?
To akumulatory są, żeby mieć światło, wiesz, jakby coś się stało, nie?
Tak. Od razu tutaj łączność.
Łączność.
Jest dobrze.
A tamte drzwi? Dawaj dalej.
Które? O kurwa.
Tu jeszcze jedne tam. Ty, żeby nas ktoś tu nie zdjął.
Może nas kurwa nie zabiją, nie? Pracownia.
Komputery.
Ej, czuj, normalnie czujka się zapaliła. Tutaj normalnie ludzie przychodzą.
No, no, no.
Ty, kurwa, czujka się...
Zobacz.
I tam dalej też coś jest jeszcze.
No.
Idziemy dalej zobaczyć.
Ty, a tu nie ma kamerów? Nie ma.
No właśnie nie. No właśnie o to chodzi, że nie.
Czujki są.
Są same czujki, nie?
Ty, to a
I ruch.
Ej, może być.
może alarm być?
Spierdalamy stąd.
No ja nie widzę żadnych czujek alarmowych, ej.
Ej, a to jeszcze zanim oni przyjadą, to zobaczymy, co tam jest.
No to dobra, dobra.
Ale mówię, ej, chłopacy, tutaj nie ma żadnych czujek alarmowych.
Nie ma? A to nie, ale bo by się świeciła czy coś.
Nie ma. Ale o, na przykład tu jest, tu jest czujka ruchu, tutaj.
No.
I wiesz, tutaj u góry, tutaj. Tutaj też, tutaj też.
Dobra, dawaj szybko idziemy zobaczyć i spierdalamy.
Ale to, ale to, co to jest, co, co, kurwa?
Zobacz, ile to jest miejsca.
Coś się świeci? Czy mi się wydaje?
Dobra, dawaj, otwieraj.
Tak, świetnie.
Otwieraj.
Ty, dobra, tam są schody, kurwa.
Ej, ja pierdolę, jeszcze wyżej, nie?
Ty, może ktoś tam przyjść, ty, stamtąd.
Co? Tu, tu nikogo teraz nie ma, nie? Idziemy, zobaczymy.
Ja pierdolę.
Nagrywasz, nagrywasz, tak?
No, nagrywam.
Co tam jest?
I tam się wiesz.
Jak zimno tutaj, nie?
O, no.
Tego to się nie spodziewałem.
Ja też nie. Jak zimno tutaj.
Tam wyjście.
Ej, tutaj jest wyjście, ale jest zaspawane, nie? Zaspawane jest.
Ha.
No. Ale widać, że ktoś tutaj przychodzi, nie? Rower.
No.
Normalnie tak, zobacz. Buty jaraki. A nie.
Wracamy.
Nieźle, co? Ty. No,
Nie wiem,
stary. Już wiem, już wiem, gdzie przyjdę, jak nie będę miał gdzie mieszkać, kurwa.
Można melanż walić.
Woda bieżąca, normalnie.
Ej, a tu psy.
Trudno.
Wiecie, bo tak jeszcze ten... Takie, ej, soho, soho. Jak jeszcze kiedyś tutaj przyjdziemy, bo nie będzie dalej, to zobaczcie, można ten to podnieść i sprawdzić, co tu jest, nie?
No. No.
Pod tym.
To zaspawane jest.
Czy jakiś kanał, kurwa, dodatkowy, no bo jest...
To można następnym razem to sprawdzić.
Pajączek.
Co ty myślisz, że to wór?
Nie, no to tam.
Tak, to łatem.
Ej, zobacz, jakaś teczka, nie?
Nie te.
To może wyłączymy te latarki.
To może wyłączymy.
Ty, ale tu co ja nie byłem? Kurwa ciekawe.
Dawaj, zamknij do końca, tak żeby ten nie było widać, nie?
To kurwa, jak oni to zamknęli do
No i git, tak było, tak było.
Idziemy szukać następnego bunkra.